Kolejny dzień i jest godzina dwudziesta druga czterdzieści siedem.
No ludzie, my już nagrywamy kolejny odcinek na luzie, bo hej, czemu nie?
Mhm. Prawda.
Współczuję tym, którzy oglądają nas w nocy, bo my czasami... To nie jest seria, w której my się wydzieramy, ale czasami potrafimy krzyknąć, nie?
Mm. Po pierwsze, widzowie, no, nie. Mm. Sobie tam pogadaj na chwilę z widzami.
No, na luzie to jest właśnie odcinek, w którym gadasz z widzami.
Hmm.
Czekaj.
Widzowie, ale poczekajcie. E, widzowie, chodź Stasiu, to jest bardzo fajna ciekawostka. Chodź. Skiny. Diamond, nawet boty mogą mieć Diamond Banana, mogą mieć Diamond Królika, skiny, te inne skiny, nie? Te wiesz, takie... Te, przepraszam za to, te dwa początki złe, ale po prostu się, się po prostu o ten, wiecie, ale po prostu y, skiny, nawet boty mogą mieć Diamond Królika, mityczne skiny mogą mieć nawet widzowie.
Wiem, ale wiesz co ci powiem? Z tym właśnie...
Jakby, bot, jakby boty nawet miały buty, to, to ja by już od razu przegrał z nimi.
No.
No mocno.
Wiesz co ci powiem? No, szczerze, to my powinniśmy zrobić... Ja, szczerze, następnym razem, jak będę nagrywał...
Nie, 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 no po...
Spokojnie, spokojnie, mogę za ciebie pograć?
Poczekajcie. Dobra, ale spokojnie, patrz, ja się odegram. Widzowie, hmm?
Mogę raz zagrać?
No. Widzowie, Stasiu raz zagra.
To będzie pierwszy raz i sobie pogadamy.
Nie wiem, czemu jestem kosmitą, sobie po prostu wybrałem.
No. I zapamiętajcie, odcinki na luzie nie robimy ich po to, żeby nie wiadomo jak poważnie wychodziły, tylko po to, żeby porozmawiać.
A teraz to Stasiu gra, nie? Teraz to Stasiu gra.
No więc przepraszam za lamienie, bo ja będę grał jak taki przeciętny lub nawet słaby gracz. Po prostu tak se o, wiecie.
Masz tutaj emotki, nie?
No emotki, ale ja nie lubię robić emotek.
Serduszko weź.
Właśnie chcę sprawdzić, jak to działa. Ty, kogoś przytuliłem.
No.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, jak to się udało, ale kogoś staram się przytulić.
Na Racer Draft to może być trudno.
Przeszł, przeszłam, no. Co?
Na Racer Draft to może być trudno.
No. No i
Tego skina mam.
No. Powiem szczerze, mnie ominęło w tej grze masa rzeczy.
Hmm.
Więc ja nie wiem, czy ja do tego wrócę, ale hej, przypominam, ja w gry gram dla dobrej zabawy, a nie żeby raszować jak jakiś maniak.
Proszę, no wróć do tej gry. Proszę wróć do tej gry na dobre ten. Na, na, na dobre po prostu zabawę, dobra plus.
Dobra, wr- wrócę, ale nie będziecie tego widzieć na moim kanale. Nie będziecie widzieć filmików na moim kanale z tego, ale będę to nagrywał tak domowo.
Tak u mnie.
No w domu, tak, no. U siebie lub u ciebie. Tak, żeby się wyluzować.
Tak, tak żebyś później na przyszłość jakby... O, no trudno.
No, trochę lipa.
Tak, tak żeby tak na później, tak jak na przyszłość, żeby ci tam nie wyzywali takie, ale ty nie umiesz save'ów i tak dalej, co nie?
No tak. Bo Stumble Guys to jest jedna z tych gier, które teraz będą super popularne. W dwa tysiące dwudziestym piątym ta gra, to zabrzmi y, strasznie, ale ta gra zginie. Nie, że zostanie usunięta, tylko chodzi o to, że ta gra po prostu przestanie być grywalna dla wielu, bo będzie niby takie fajne. Będą niby więcej fajnych gier.
Widzowie, siądź na chwilkę.
Fajniejszych.
Ja, ja mam taki ten, yy, po prostu, jeśli zostawicie tutaj lajka i subika, to, to wylosuję jakąś osobę yy, koment, z komentarzy, yy, przepraszam, i wezmę kogoś do znajomych. Tutaj wezmę kogoś do znajomych. No, jak widzicie, tutaj jakiś gościu ma w ogóle.
O, poczekajcie, poczekajcie, poczekaj.
Poczekajcie. Hej, no patrz, patrz to. Tutaj widzowie, mm, to jest moja siostra, ona dopiero zaczęła.
Poczekaj, daj mi, daj mi na chwilę.
Chcę coś sprawdzić, chcę coś sprawdzić.
Proszę.
Chcę coś sprawdzić.
Okej. Ale ja chcę ci coś, wam widzom coś pokazać.
Nie, nie, no, widzicie, ile on ma koronek?
No.
osiemset siedemnaście koronek.
Poczekaj. Zobaczcie, za chwilę sugerowani. Czy są sugerowani? Zobacz, to jest mo moje stare konto. Stasiu dwa jeden, podłoga dwa jeden jeden.
No, dobra się.
I ja do tego konta mogę wrócić w każdej chwili, wystarczy tylko pobiorę Stumble Guys.
Tak. Widzowie, zaproszę, jak za, po prostu musicie w komentarzu napisać swoje imię, no i ja po prostu was przyjmę.
No tak.
No i takie, o, no nie, i tak tam, i tak nas nie przyjmie.
No i od razu mówimy, kiedyś będą odcinki z tego, jak będziemy grali z widzami.
Tak, będzie. Będziemy może
Więc jeśli będziecie chcieli się pojawić na tych odcinkach, bo będziemy jeszcze pozdrawiać te osoby, no to no.
nawet na Robloxie.
Bo my nie będziemy robić czegoś takiego jak w wspieraniu.
Tylko, tylko że jak jakiś, tylko jak będzie jakiś gościu, na przykład tam z jakiejś Ukrainy, to nie będziemy go rozumieć, nie?
No, więc ludzie musicie...
Chyba że nauczymy się ukraińskiego, no to.
Nie, ukraiński jest dla nas za trudny. Na serio, ja jedynie znam słowa priwiet. Yy, mało znam tych słów, na serio.
No, moja siostra umie tam trochę, bo ich tam nauczyli. Pa, nawet boty mogą mieć takiego skina mitycznego, tamtego.
No.
Boty nawet mogą mieć lepsze od nas. <laughs> Ej, wiecie, a wiecie, czy macie, mieliście tak, przepraszam, czy mieliście <clears throat> kiedyś tak na początku, że <clears throat> robiliście ten, mieliście sobie, e, tam, mieli, graliście sobie na polusku, <laughs> no, spaliłem gościa, widziałeś Stasiu?
Ej.
E, gra, grali, gracie sobie tak na luziku, nie?
No.
I na początku zawsze, na przykład na Burrito Bonanza, mieli, mieliście, umieliście to grać, nie? Ale zawsze jakiś dziwni, dziwni ludzie, nie? Zawsze jakiś dziwni ludzie, tacy początkujący, nie? Oni zawsze, oni zawsze jak boty biegną i zawsze takie, a my, ja wygram tą koronkę, wygram tą koronkę, a tak naprawdę to nie wygrają, bo ich biorę do, na przykład gdzieś tam przytulam, wywalam im pią, w piąchę albo idę do mety. Tak się y, początkujący gracze, miałem kilka takich sytuacji i właśnie mnie to wkurza. Ale to też może być na innych fajnie, bo wiecie, oni mają zero koronek, nie umiem grać, no. Ale jak chcecie też znajomy, jeśli jak chcecie też Stasia znajomy, to będziecie go mieli, jeśli będzie chciał oczywiście. O, widzieliście? To chyba...
Od razu mówię, u mnie na kanale to tak samo działa, tylko wejdź na mój kanał, bo się nazywa Stanisław Gameplay. Sys dużej spac, Stanisław Spacja, Game Pla-, Play i jak to się nazywało? Ten przecinek u góry, zapomniałem jak się nazywa. I gameplay i, i ten przecinek u góry i E.
Hmm.
Bo ja lubię ten, ja ten przecinek u góry dużo używam, ale zapominam jak się nazywa zawsze.
Ła! I udało mi się, dobra, muszę na tego gościa uważać, na, na niego muszę uważać. Ej, te bloki szybciej leciały, one tak...
No, te bloki później podobno teraz szybciej będą.
No, będą lecieć szybciej.
Będą zasuwać jak Sonic.
Widzowie! Takie brry. Ej, to nawet Mark to siebie chciał skina. Właśnie na tego gościa muszę uważać, na niego. Bo widzowie, jak na przykład tak szturchnę tym telefonem, to bardzo przepraszam. Ja jeszcze nie umiem, bo to jest mój nowy telefon, to jest, nie to, że to jest mój pierwszy, tylko, ty, jak on przetrwał? Tylko po prostu to jest mój nowy telefon, to tam wiecie, nie? Weź, bierzemy go, przytulamy i idziemy.
No, ale musimy być trochę No, ale wiecie co wam powiem?
A ty miałeś tego skina.
Musimy być trochę ciszej, bo jest już dwudziesta trzecia, żeby nas nie ukatrupili.
O tak, tak. On oczywiście jest ono na was, nie? To e, jak coś...
Co ty robisz?
Niech nie przez ścianę, haki.
No właśnie, to są haki, ale Stumble Guys po prostu wie, że nie lubi te, tych błędów, ale zostawiają je, bo wiedzą, że wszyscy tego używają.
On nie... Bo oni to lubią. To robi takie no. Gnój mi skoczył po głowie.
No tak.
Eee.
Oni to, niektóre te błędy oni sami lubią i chyba sami je stworzyli według mnie.
Tego gościa się boję, że on mnie w każdym momencie może mnie wywalić z gry, nie? On i tak, tak, tak z buta mi wjeżdża, nie?
No. Ja musiałem rozwalić. Widzowie, oni w ogóle nie wiedzą, nie? Że ja nagrywam z nimi na, na tym YouTube. Serio, że oni...
A, no oni w ogóle... To jest właśnie trochę smutne, bo wyobraź sobie, że jesteś fanem yy, na przykład, nie wiem, takiego Wojana, nie?
Oni będą mi... No.
I, i przypadkowo wchodzisz na, i przypadkowo wchodzisz na jego y, film i myślisz, że nie jesteś na jego filmie i okazuje się, że jesteś.
A, spalił się!
I z jednej strony się wstydzisz, z drugiej strony jakim cudem ja tam byłem, nie?
<laughs> No, takie coś, takie... <clears throat>
I oglądasz ten film godzinami i masz takie, z jednej strony masz taki, takie, takie, smu-, takie zdziwienie i smutek, no bo chłop nie położył i nie wiem.
Takie, bo to, ja, jak ja się tam znalazłem?
Masz t- z jednej strony masz taką ciekawość, no bo hej, znalazłeś się na odcinku popularnego youtubera, z drugiej strony masz takie hej, przecież wystąpiłeś tam jako pachołek. Dosłownie. Tu nawet nie chodzi o to, ale Wojan po prostu niszczy tych typów w tej grze.
No nie no. No.
I wyobraź sobie, że jesteś fanem Wojana i chłop cię niszczy na oczach milionach widzów.
Wiesz ile...
Co robisz? Co robisz?
Płaczę, płaczę.
No ale co innego masz zrobić, nie?
No.
Pozwać go za zniszczenie ci...
Widzowie, boję się tego gościa, bo on ma piącha, a ja mam serduszko.
Tak, teraz tak z lipy powiedziałem, nie?
No, no właśnie, to, to właśnie nie. Dzięki. Wow, umie grać.
Zawsze od wślizgu nienawidziłem tylko pięści według mnie.
Czemu? Ale...
Bo pięść, bo pięść może cię wywalić, kuźwa, nie wiadomo gdzie.
No, no tak, ale no wiesz. Ten kto woli, nie? Ja, ja wolę wszystkie emotki. Jeszcze ma być dodana nowa emotka. E, piłka, piłka ma być dodana, że da ci szybciej u grę jakąś przejść.
A, czyli będzie przyspieszała ci grę. To, to, to coś tak samo jak, jak te buty, jak ten monitor, torek z butami w Soniku.
No. Ale tak, ale...
Zdobędziesz to i będziesz mógł jakoś szybciej biegać czy coś. Albo gra będzie szybsza.
Nie, nie umiem jeszcze save'a do, do przodu, nie umiem tego.
No i ja nie umiem w ogóle save'ów w tej grze. Chyba raz mi się poszczęściło.
Mm. Ale widzowie, i tak gratulacje. Ja pamiętam, nie lubię takiego czegoś, patrz. To są kroki block dash, to są kroki block dash, nie? To, to jest legendarny. Ja, ja już wiem co to. Ej, do, może dostanę jakąś betę do tego. Nie? Może jakąś tam betę dostanę, co nie?
Mm. Mhm.
Tak. Tutaj to nie wiem czemu, ja to kiedyś miałem, to było chyba, to było w Stumble, ten. To, to miałem, to też miałem, kupiłem za czterysta ten. To też miałem. Miałem marchewki, miałem to, miałem, to prawie miałem, ale mi się nie udało, widzowie. Miałem banany, to miałem, to miałem, tego nie miałem, to miałem, jajka miałem, jaja. <laughs> Te, to będę miał, bo ja wszystko robię, wszystkie. To miałem, pamiętam.
I, mia i miałem to i to. Na to czekam. Ale mnie to tak zasmuciło jedna rzecz. Mnie zasmuciła jedna rzecz, widzowie. Moje wszystkie emotki, które zaraz zobaczycie, które miałem. Teraz serduszko miałem. Miałem tutaj prawie wszystkie emotki, ale naj, naj, najgorszy ten. Miałem tego, miałem tak, miałem tego banana, miałem buta i to miałem, ale nie mam oczywiście. Miałem to, to, to. A nie, nie. To miałem, to miałem. To miałem.
Kończy mi się czas na filmik, nie? Trochę lipa.
No widzowie, my się żegnamy. Pa.